Pam, param, pam, kolorki. Bardzo ciepły. Raczej zimny, chyba teraz ten. Właśnie świeżo wróciłem z tego bielsko-bialskiego spotkania zegarkowego, o którym, o którym mówiłem ostatnio. E, I jeszcze tak trochę na świeżo, trochę na dziko e, chciałem nagrać kilka wrażeń. Przede wszystkim bardzo mało nagrałem materiału wideo na tym spotkaniu, co jest troszeczkę może nieintuicyjne i wbrew logice kogoś, kto ma kanał na YouTubie, ale to przez to, że było fajnie, było tak fajnie, że miałem okazję rozmawiać z ludźmi, oglądać zegarki i, i robić to, co w tym hobby jest najlepsze, właśnie, właśnie dzielić tą zegarkową radość z innymi. Było pod tym względem rewelacyjnie, bardzo mi się podobało, wszystko zadziałało. Super goście, wszystkim, którzy zechcieli być, tym, którym się udało dotrzeć. Dziękuję za to, że byliście, bo mogłem w jednym miejscu spotkać po raz kolejny niespodzianki i ludzkie, i zegarkowe. Naprawdę, efekt wow. Bardzo dziękuję. Prawdopodobnie nieco od przyszłego roku będziemy zmieniać formułę tego spotkania, ale jeżeli miałoby to dzisiejsze być uwieńczającym tą całą serię tego eventu, to było fajnie. Było super. Poznałem nowych, fajnych ludzi. Zobaczyłem nietuzinkowe zegarki. Generalnie rzecz biorąc, super. Kilka sekund zajawki, jak to wyglądało. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia, bo zaczyna znowu padać i jak już pewnie widzicie, jest dość ciemno, bo muszę się posiłkować sztucznym światłem.